Czym jest dla mnie docenianie? Hmm.
Jest dla mnie przede wszystkim chwaleniem za dobre rzeczy.
Dla mnie docenianie jest radością z tego, że ktoś e, czuje się lepiej, jest dowartościowany, jest zmotywowany.
Jest to dla mnie zauważanie starań i poświęceń pracownika.
Taki aspekt, dzięki któremu jesteśmy zmotywowani, docenieni, potrzebni.
Złoto dla najlepszych jest projektem, który powstał wiele lat temu po to, aby nagradzać przede wszystkim najlepsze zespoły w sprzedaży i przede wszystkim po to, aby wyróżniać naprawdę wyróżniające się postacie w sprzedaży, charakteryzujące się wielkim zapałem, pomysłowością, no i przede wszystkim walką o codzienne wyniki sprzedaży.
Za dobrze wykonaną pracę jesteśmy doceniani przez naszego kierownika poprzez dobre słowo, jak również mamy gratyfikacje finansowe za wdrożone pomysły i jesteśmy motywowani do dalszego działania.
Jeśli miałbym w dwóch słowach powiedzieć, czym jest program Duże Piwo, powiedziałbym, to najcenniejsza forma nagrodzenia się wzajemnego pracowników kompanii piwowarskiej. To najprostsza forma powiedzenia dziękuję za wspólnie wykonaną pracę. Z zeszłorocznej edycji Dużego Piwa do nagrody nominowała mnie moja koleżanka Małgosia Wieczorek, szefowa trade marketingu regionu Centrum. W ten sposób zapewne łącząc działy Centrum i działu regionu chciała powiedzieć tym bardziej dziękuję za wspólnie wykonaną pracę. Dla mnie oprócz oczywiście super dyplomu, również nagroda pieniężna była spełnieniem moich małych marzeń.
Kompania Pomysłów jest programem dedykowanym do grupy OPKO i jest to program polegający na motywowaniu pracowników poprzez nagradzanie ich pomysłów, poprzez nagradzanie realizacji tych pomysłów.
Mój pomysł został nagrodzony w Kompanii Pomysłów. Polegał on na redukcji zużycia wody odgazowanej. Dzięki temu zaoszczędziłem mnóstwo wody.
Brałam udział w programie motywacyjnym Kompas, który był organizowany dla wszystkich pracowników działu marketingu. Niezwykle ważnym aspektem i ważnym elementem tego programu był fakt, że to właśnie pracownicy mogli głosować na swoje koleżanki i kolegów zespołu.
Docenianie dla mnie oznacza poklepanie po ramieniu, powiedzenie dobrego słowa przez przełożonych, co motywuje mnie do większego wysiłku w pracy i lepszych wyników.
Jest to kultura odpowiedniego motywowania, doceniania pracownika, tak aby na każdym etapie swojej pracy czuł, że to, co zrobił dobrze, jest wysoko ocenione i jest ocenione publicznie.